Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na poniedziałkowym porannym koncercie. Słyszycie? Mamy tak zbudowany ten kwadrat, że raz, dwa, trzy. Trzy strony są obudowane budynkami. Jest trochę drzew, więc to wszystko tutaj jak w studni kotłuje tym pięknym ptasim śpiewem. Możecie zazdrościć. W centrum Wrocławia. Dzisiaj jest trudna Ewangelia, albo raczej mówiąca o trudnej sytuacji. Mówiąca o sytuacji, w której uczniowie Jezusa mają zapowiedziane, że będą obdarzeni parakletem, ale też Jezus im zapowiada to, że będą wyłączeni z synagogi, że będą wyrzuceni poza wspólnotę wierzących. Przypominam sobie, że kiedy byłem młodszy, taki nastolatek, to wszystkie te fragmenty, w których Jezus mówił o prześladowaniach, o męczeństwie, o właśnie tak jak dzisiaj, o wyłączeniu z synagogi. W ogóle wtedy tego nie rozumiałem. No bo synagoga, oczywiście my nie należymy do synagogi, ale synagoga była miejscem wspólnoty wiary, to znaczy wierzyli, wyznawali, modlili się do jednego Boga, do Boga Jahwe, Żydzi. Więc Jezus zapowiada im, tym swoim uczniom, no, bardzo nieprzyjemne rzeczy. I pamiętam, że kiedy byłem młodszy, to bardzo sobie tak romantyzowałem te fragmenty. To znaczy z perspektywy nastolatka, który, okej, nie miałem łatwego życia w dzieciństwie. Dzisiaj jest w ogóle Dzień Matki, więc bardzo serdecznie mamę pozdrawiam. Ale jednak to jest zawsze dzieciństwo, to znaczy zawsze jest to przekonanie, że jest dom, są inni, którzy ostatecznie ci pomogą. Więc no i wiecie, jak się jest młodym, to w ogóle ma się taką perspektywę, że mnie nic nie złamie, znaczy cokolwiek by się działo, no to będę silny. I zawsze te wszystkie fragmenty o prześladowaniach, właśnie o wyłączeniu synagogi, takie były dla mnie romantyczne, znaczy w duchu takiego głupiego zdania, które często niektórzy innym powtarzają na nieszczęście, że czym gorzej w twoim życiu, tym lepiej. Znaczy im więcej cierpienia, tym lepiej, bo to cię wzmocni. To nie jest prawda. Znaczy im gorzej, znaczy im więcej cierpienia, tym gorzej. To znaczy to nas rujnuje. Oczywiście, że mamy taką władzę, żeby po czasie pewne rzeczy sobie przepracować, żeby z nich wyciągnąć wnioski i w tym sensie nas to wzmacnia, ale to nie jest automat. To znaczy, że im gorzej dostaniesz, tym łatwiej, znaczy nie łatwiej, ale dobrze dla ciebie. Nie.
A więc bardzo długo sobie tak romantyzowałem, szczególnie jak się jest młodym wierzącym. Dzisiaj widzę z perspektywy tych, nie wiem, 30 lat, kiedy tak myślałem, że w tym wszystkim jest też dużo oczywiście ukrytych lęków, tak od strony psychologicznej, że człowiek, nie wiem, żył kompleksami, żył różnymi sytuacjami, w których czuł się gorszy, wykluczony, więc jakoś sobie to tłumaczył, nie wiedząc do końca, jak to działa, więc tak sobie to romantyzowałem. Przez całe swoje życie generalnie jakoś tak no, nie doświadczam jakichś prześladowań z powodu wiary. Do momentu, w którym, jak wiecie, przepraszam, że do tego wracam, bo niektórych to wkurza, ale no jakby ten fragment mocno dzisiaj do mnie, znaczy ten fragment mocno budzi we mnie to wspomnienie do momentu stycznia 2020 roku, kiedy dostałem informację, że to, co budowałem przez 2,5 lata w Opolu, gdzie włożyłem mnóstwo serca, gdzie robiłem coś, czego nie chciałem robić, w sensie piastowałem funkcję przełożonego i proboszcza. Nigdy tego się nie pchałem. Nigdy, naprawdę. To wierzcie mi, mówię szczerze. No ale wszedłem w to na całość, bo tak mam. I kiedy te pół roku, bo jakby świat się dowiedział tylko o zakazie medialnym, ale ja przez pół roku wiedziałem, że wylatuję stamtąd w ogóle. To było takie pół roku schodzenia coraz głębiej w dół. To znaczy od takiej fazy radości, że zdejmują ze mnie ten, dla mnie wtedy, tak mi się wydawało, ciężar, do takiego totalnego właśnie poczucia, że jesteś że jestem, nie ktoś, że jestem wykluczony z synagogi, czyli ze wspólnoty. Owszem, formalnie nie, no bo przecież dalej jestem jezuitą, dalej jestem w kościele, nikt mnie z tego kościoła nie wyrzucił, poza jakimiś tam ograniczeniami, które potem się przecież skończyły, ale świadomość tego, co robi ci wspólnota wierzących, co robią odpowiedzialni w tej wspólnocie, coraz bardziej wrzucała mnie w jakąś taką ciemność. Pamiętacie, długo nazywałem to ciemną dziurą. Oczywiście fachowo trzeba to nazwać depresją, ale jakby mówię o tym dlatego, że nagle się okazało, że te wszystkie moje romantyczne interpretacje wzięły, nie powiem gdzie i poszły. One po prostu zaczęły być nieromantyczne, a realistyczne. A realizm całej tej sytuacji polegał na tym, że jestem wykluczony, wyrzucony, jestem przekreślony.
Relacje z ludźmi, dobra, z przyjaciółmi spoza zakonu, czyli świeckimi, jakoś pomagały przetrwać, ale one zawsze były relacjami, które nie są ze mną w tym doświadczeniu. Potem odkryłem, że żadna relacja, i to nie jest jakiś przytyk do kogoś, tylko żadna relacja nie jest w stanie ze mną zejść tam na dół, bo sam tam muszę wpaść, bo to jest moje doświadczenie. A więc Jezus mówi o wykluczeniu z synagogi i w tym kontekście obiecuje Parakleta. Paraklet, wtedy też mocno odkryłem, że jakby przez całe życie żyłem w takim tłumaczeniu słowa paraklet jako pocieszyciel, a wtedy odkryłem inne znaczenie tego słowa, bardziej towarzysz, ten, który idzie z tobą pod rękę, idzie trzymając cię za ramię, bo jesteś słaby, a więc ci towarzyszy. I wtedy dopiero odkryłem właśnie to drugie znaczenie, że tu nie chodzi o żadne pocieszenie, bo żadne pocieszenie nie przychodziło, ale chodziło o właśnie kogoś, kto idzie obok. I to nie jest żadna romantyczna relacja w takim sensie, że to sprawia, że jest łatwiej, przyjemniej. Nie, bo ten towarzysz nie zabiera ci tego doświadczenia, bo ten towarzysz nie sprawia, że ktoś cofa swoje straszne decyzje, rujnujące życie, tylko jest. Nie umiem tego opisać. Znaczy, jeszcze raz mówię, że wtedy też odkrywałem, na czym polega modlitwa, że nie modlę się o to, żeby Pan Bóg, nie wiem, zmienił te decyzje, żeby Pan Bóg zabrał mi to cierpienie, żeby mnie to nie bolało, tylko modlitwę rozumiałem wtedy i właśnie to mi zostało z tamtego czasu, jako to, że odkrywam, że On jest, że jedyne, co mogę, i to jest jakiś paradoks tego całej sytuacji, bo nie tylko waliły mi się relacje, nie tylko zawalił mi się sens życia, sens bycia w zakonie, sens bycia w ogóle w kościele, robienia dla tego kościoła, ale też zawaliło mi się bardzo mocno moja wiara. To znaczy, to jest taki paradoks tego czasu, że gdyby mnie ktoś wtedy pytał, czy ja wierzę w Boga, to nie wiem, co bym odpowiedział. Znaczy, i wierzę, i nie wierzę. To znaczy, że to właśnie było takie jednoczesne, to znaczy, że i pojawiała się w niewiara w Boga, no bo wtedy człowiek jakby automatycznie zrzuca na niego odpowiedzialność i winę przede wszystkim za to, co się dzieje, że się cierpi, a z drugiej strony człowiek ma takie doświadczenie, że jedyne, co może powiedzieć, to bądź. Znaczy, kto ma być? Znaczy, no Bóg ma być, ale w niego nie wierzę, ale bądź. Nie wiem, czy to rozumiecie, ale jakby tak ten czas ciemnej dziury i od tamtej pory ani w swoim życiu, ani w życiu innych ludzi nie romantyzuję. Ani nie mówię, że czym gorzej, tym lepiej. Ani nie mędrkuję, że pomódl się, to będzie ci łatwiej, to cię Bóg pocieszy. No nie. Jak się siedzi w ciemnej dziurze, Źle, bo nie chcę uogólniać. Kiedy siedziałem w ciemnej dziurze, nie było pocieszenia, nie było zmiany decyzji. Świat sobie szedł dalej, były inne problemy. Wtedy jeszcze 2 miesiące później wybuchła pandemia i w ogóle już nikt się mną nie zajmował, tylko wszyscy zajmowaliśmy się tym czymś, co było niewidzialnym wrogiem. A więc ta dzisiejsza Ewangelia jest dla mnie taką Ewangelią, którą mogę powiedzieć z czystym, z pełnym przekonaniem, że ją przeżyłem. Znaczy, że ona się stała jakimś moim doświadczeniem. Tak się dzisiaj bardzo osobiście dzielę, ale mam nadzieję, że z tego dzielenia też zobaczycie coś, co jest waszym doświadczeniem, bo to jest najważniejsze, żeby mieć doświadczenie. Dobrego poniedziałku wam życzę. Cokolwiek dzisiaj będziemy słyszeć, w czym uczestniczyć, a zapewne będą się <laughs> działy rzeczy okropne. Jeśli chodzi o politykę, no to trzymajmy poziom, nie dajmy się sprowokować, pamiętajmy o tym, co mówiłem wczoraj na podstawie Ewangelii, bo tu nie o mnie chodzi, że Jezusowi bardzo zależy na jedności, żebyśmy się w tym wszystkim nie pozabijali. Tu nie chodzi o jednolitość, żeby było jasne, tylko chodzi o to, żebyśmy pamiętali, od kogo pochodzimy, dla kogo żyjemy i kto jest dla nas najważniejszy. O Niego tu chodzi. Dziękuję też moim wspieraczom, moim patronom i patronkom. Dziękuję, że jesteście, że czasami przychodzi taki fajny mail, że ktoś dołącza do tej ekipy. Jest mi bardzo miło. Dzięki Wam można robić fajne rzeczy, więc bardzo Wam dziękuję za to wsparcie. I co? I do zobaczenia jutro. Niech ten dzień będzie naprawdę przyjemną sprawą. Z koncertami za darmo. Teraz pociąg słychać, ale one dalej śpiewają. Do jutra.